We wtorek 19 listopada rozwiązujemy quizy filmowe z podcastem 5 na 5 ze mną, czyli z Michałem. I dla tych, którzy nie widzieli, mamy kilka quizów, które pojawiają się raz dziennie, w związku z tym odcinek też pojawia się raz dziennie i usuwamy backlog ze strony Sporcle, która zawiera mnóstwo quizów, a nas interesuje najbardziej kategoria filmy oczywiście. Dzisiaj będziemy coś tam horrorowo dalej kontynuować. Ale na początek Cinematrix. Mamy 6 podpowiedzi, 3 w kolumnach, 3 w rzędach. Data premiery 2015 do 2024, podwójna litera w tytule, albo 3 plus słowa w tytule. Michelle Yeoh, Adam Driver i Brie Larson. Na styku tych podpowiedzi, na przykład tutaj, musimy wpisać film, który pasuje do obu podpowiedzi. Trudność polega na tym, że czasami są filmy, które pasują do dwóch kategorii i należy sobie strategicznie je trochę rozłożyć. Ale dobrze, Michelle Yeoh. Spróbujemy zrobić Everything Everywhere All at Once. Mogłoby pasować też do Double Letter, ale do wszystkich trzech mam propozycję. Crouching Tiger, Hidden Dragon. I ostatnie 3 plus słowa, czyli 3 też się liczą. Będą Crazy Rich Asians. Następny jest Adam Driver, 2015 do 2024 zrobimy 65. Logan Lucky nie ma. 3 plus słowa w tytule Marriage Story może być. Mamy dwa razy R. Teraz w czym był Adam Driver, co ma więcej niż 3 słowa? Rise of the Skywalker. Dobrze, i Brie Larson, 2015 do 2024, Captain Marvel. The Marvels nie mają. 3 plus słowa w tytule. Room może być tu. Ma 2 O. I Scott Pilgrim kontra świat. I mamy drugi raz z rzędu cały Cinematrix. Jestem <clears throat> dosyć zadowolony z tego faktu. Tak, tutaj najnowsza produkcja Megalopolis, Marriage Story, Force Awakens jest najpopularniejsze, a tutaj oczywiście Crouching Tiger, Hidden Dragon, który pasuje do tych. Ciekawe, że to popularne jest Short Term 12. Ja nie mam pojęcia w ogóle, co to jest. A najrzadsze, co są wybierane, tych nie znam. The Sparks Brothers chyba wiem, bo w Annette, Tu You Don't Know Jack tego nie znałem i Don Quixote. Between Two Ferns zgadza się. I Right on Track nie znam. Dobrze, Framed. Kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Mamy El Paso, w którym mieszka 665 tysięcy osób. Zróbmy, za każdym razem jak <laughs> jest taki klimat, to sięgam po pierwsze No Country for Old Men. No okej, ktoś tu przyjechał z gepardem.
I ja spróbuję zrobić Babylon, ale to nie to. O ludzie. Mamy Javier Bardem, może Savages. Savages. The Counselor. Okej, jest The Counselor. Chyba Olivera Stone'a? Nie jestem pewien w 100%. Dobrze, Box Office Game. 5 najlepiej zarabiających filmów w tej dacie, czyli 2 października 2015 roku. Jawne mamy informacje o pieniądzach, które zarabiają, który tydzień są wyświetlane, z jakiego studia, jakie studio jest odpowiedzialne za ich dystrybucję i dokupujemy sobie podpowiedzi za te punkty tutaj, ale możemy kupić wszystkie, więc nic straconego. Dyrektorem jest Ridley Scott w 2015 roku i wydaje mi się, że to będzie szansa na najlepiej zarabiający film Ridleya Scotta, czyli Marsjanin, 600 milionów. Jeden z najlepszych też filmów Ridleya Scotta, a zrobił ich dobrych całkiem sporo, a robię je często i są różnej jakości. Sony Pictures 90 milionów. Wracają po to, <clears throat> żeby delikatnie postraszyć. Adam Sandler, Andy Samberg i Selena Gomez. Reżyseruje Genndy Tartakowski. Hotel Transylwania i powiedzmy, że to będzie dwójka. Wspomniałem o tym. Lionsgate, 15 milionów. To jest przynajmniej jeden z tych filmów animowanych, który nie wygląda jak wszystkie inne, a jednocześnie też nie jest arcybrzydki. Nie wiem, czy jest jakiś super śmieszny albo super dobry, ale ogląda się w miarę przyjemnie. Emily Blunt i Benicio del Toro. To musi być Sicario. Całkiem niezła ekipa na razie na tym. Ile zarobiło Sicario w całości? 85 milionów. Warner Brothers 36 milionów. Może reżyser Nancy Meyers i Robert, no to będzie The Intern. Starszy pan przychodzi do nowoczesnej firmy i zawiązuje niecodzienną przyjaźń z szefową tej firmy, która ma problem z nawiązywaniem kontaktu z ludźmi. 63 miliony. Science fiction, action, thriller, adventure. Thomas Brodie Sangster gra. I Kaya Scodelario. To będzie Maze Runner. Tylko pytanie, który? Spróbuję wszystkie trzy. Maze Runner, Scorch Trials. Ok, chyba druga część. A jeśli trzecia, to przepraszam. <laughs> Dylan O'Brien. No nie, no jest ekipa całkiem niezła. To są wszystko chyba takie dosyć oglądalne filmy, przy czym Marsjanin, Sicario. Naprawdę duża robota od dużych reżyserów. Cine to Nerdle, 16 podpowiedzi. Przekładamy je tak, żeby ułożyć 5 tytułów filmowych.
Jak zrobić 5? Mogą być 4 rzędy i jeden film w przeciwnym kierunku, jeden rządek w przeciwnym kierunku, który będzie wykorzystywał już wcześniej pobrane podpowiedzi. Sofia Coppola, Virgin i Kirsten Dunst to są panie, które na siebie tam dobrze wpływają. I potrzebujemy Suicide, bo to jest Virgin Suicides na podstawie Jeffrey Eugenides się nazywa autor. Fool, Romcom i Gold, to będzie Fool's Gold, ale nie wiem, czy jest w nim Kate Hudson. Jest. Matthew? Tak, Matthew McConaughey. Czy to jest jakiś taki adventure? Jedziemy dalej. Boston Hunting, Robin Williams. Mamy Good Will Hunting, czyli buntownik bez powodu. Buntownik z wyboru. Dobra, Singing Athlete i Shoe i Viola Davis. Signing Athlete i Shoe to jest Air o Michaelu Jordanie, albo raczej bardziej o Nike, które chciał podpisać Michaela Jordana do tego, żeby zlecił im robienie jego butów. Wiemy, jak historia tam się dalej potoczyła. A my tymczasem w przeciwnym kierunku szukamy odpowiedzi. Kirsten Dunst. Fool Hunting. Virgin Athlete. Nie mam pojęcia, co my tutaj szukamy. Cabin in the Woods, Virgin Scorer, Athlete i Fool. Okej, dobre, ciekawe. Ciekawe to ustawili. Drugi quiz Cine to Nerdle. Mamy tym razem 16 filmów, 16 tytułów filmowych i 5 motywów, theme, które je łączą. Nie wiem, co to jest Young Winston, ale pewnie będzie o Churchillu. Darkest Hour, Young Winston, Churchill. Coś mi się wydaje, że Into the Storm. French, American, China. Czy coś tutaj w tym w ogóle jest? Aj, nie ma. Dobrze, to idziemy inaczej. John, chcę Johna Turturro może? Adaptacja Mank i Barton Fink o pisarzach. O pisarzu jest jeszcze może The Player? Screenwriter, ok, czyli bardziej scenarzysta filmowy.
Przez moment myślałem coś może o braciach Coen, ale nie ma. Gary Oldman w takim razie. Gary Oldman, tu i Dark Knight, gdzie grał Gordona. A, okej. Okej. A tutaj będzie tak Harry Potter, Dark Knight. O, wiem. Policjant. Policjant w ostatnim. Człowiek w więzieniu? Prisoner. Dobra, pasuje. Ok. I teraz mamy ten kwintet. Będziemy mieli 5 filmów, w których jedno słowo z tytułu się powtarza pomiędzy tymi 5 filmami, a do każdego filmu dostaniemy jeszcze zdjęcie. Ponieważ jest 30 filmów do zgadnięcia, muszę przybliżyć sobie znowu, to będziemy mieli 6 takich zestawów po 5 filmów. Street, właśnie do tego będziemy, czyli będzie Wall Street. Tutaj mamy Nightmare on Elm Street, czyli Koszmar z ulicy Wiązów. Spróbujemy Sing Street. Słyszałem tylko, jak Simon Brew opowiadał o tym w swoim podcaście. Nie widziałem filmu, ale tak skojarzyłem vibe. 21 Jump Street, a jak nie, to 22. Miracle on coś tam Street, ale może tak, Miracle on 43rd Street? Street? Ach, wyciągnął z absolutnych czeluści. Versus Scott Pilgrim, wystarczy? Versus The World. Nie mam pojęcia. Widzę, że to jest Jemaine Clement, ale nie znam wszystkich filmów z nim. Kramer versus Kramer. Młody, dobre, mroczne spojrzenie w kamerę. Dale and Tucker versus Evil, a jak nie, to odwrotnie. Tucker and Dale versus Evil. Całkiem zabawny film. Alien <laughs> versus Predator. Tym razem mamy High i zaczynamy od High Noon. Gary Cooper broni swojego miasta. High Fidelity na podstawie Nicka Hornby'ego. How High? <laughs> Komedia z Method Manem i Redmanem. Nie wiem, High School Musical. <laughs> Nie wiem, jaki to jest film. High Plains Drifter.
Kill. Jest Kill Bill. Część pierwsza. A Look to Kill. A View to Kill. Nie wiem. To Kill a Mockingbird. Atticus Finch. I na podstawie książki Harper Lee. View to Kill to jest to. Mamy Grace Jones i Christophera Walkena, czyli Bond. Nie pamiętam, czy z Moore'em, czy z Daltonem. Righteous Kill to się nazywa? Kojarzę ten film, ale nie. O, nie wiem, co jest tutaj Beautiful. Tu mamy Beautiful. Beautiful Mind. Beautiful Creatures, coś takiego to jest. O, jest, dobra, okej, udało się trafić. Life is Beautiful. Jest jakaś taka pogarda do tego filmu w Hollywoodzie albo w tych krytycznych ten, ja nadal z pamięci go dosyć lubię. Beautiful. Michael Rapaport. Nie wiem. Jack. No, Jack Reacher. Czyli mały Tom Cruise grający w tym. To nie wiem jaki. Może You Don't Know Jack wpiszemy, ale to wiem, że to nie to. Jack Ryan. Shadow Recruit. Okej, nie wiem. I Jack Frost. <laughs> 22 na 30. Zobaczmy, co nam zabrakło. Eagle vs. Shark. No dobra, to pasuje przynajmniej do obrazka. Fast Times at Ridgemont High. Kojarzę film. W sensie kojarzę, że on istnieje, ale nie wiem, jak wygląda, nie wiem, kto w nim gra. Dress to Kill. Super. Time to Kill. To też prawniczy jakiś film. Crazy slash Beautiful, nie znam. Beautiful Girls, no okej. New Jack City i Jack the Giant Slayer. I teraz wyszukiwarka filmów horrorowych. Mamy 10 minut. O, tak w taki skomplikowany sposób mogę to zrobić. Dobra. No overlaps, no diagonals. Dobra. Szukamy może Scream. Os, Ross. Bride of Frankenstein. Scanners. Cujo. <clears throat> Teen and... Jakie mam filmy? 2035 do 2019. Big O, Zombie. Zombieland, który nie jest horrorem. <clears throat> Dym L Blood Blood Bloody My Blood, jeśli cokolwiek, okej. <laughs> My Bloody Valentine. Valentine. Madness, jeśli jest taki film. O, wiem. In the Mouth of Madness potrzebujemy zrobić. Mouth. Mouth. Jak zrobić in tutaj? In the... Nie. The Mouth of Madness. Piękny, cały został wykasowany. Tak. Cat. Cat People. The B, Bo Roid Black. Na pewno będzie D się zaczynało. Ta Oid, Roid. Dobra, ale Black co? Nie, nie może, może być Black City. Będzie Dark City, jeśli już. Czego nie widzę? D, D, B, D, B, aha. The Blob. O, ciekawe. Trzy filmy nam zostały.
Jakiś attic zrobić, ale. Shri. Cały czas się upieram na to Black Re. Czegoś prostego pewnie nie widzę. Can. Black. Dobra, poddajmy. Jakich mi brakuje? Re, nie. Ton. Nie. Read your. Nie rozumiem. Ton. Roid. Nie może być w tę stronę. Re, re, or not. Ready or not. Ready or not. Ok. Tutaj co mamy? Ten Black ostatecznie? Black Christmas i Paranormal Activity. Ok, tych trzech filmów mi zabrakło, dobra. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam już na jutro na kolejny. Pa!